Nigdy nie zapomnę, jak graliśmy w Left four Dead i powiedziałeś, że skoczysz sobie szybko po kiełbachy i nie było ci czterdzieści minut.
Jak cztery... Co?
To siedzieliśmy w lobby i biliśmy się po mordach przez ten cały czas.
czterdzieści minut?
Jep.
Holy shit.
Spożytkowałem nasze pieniądze. I tak się nam nie przydadzą te pieniądze, lądujemy.
Ostatnia wiadomość. Nie.
Co jest?
Też.
Czemu zachowujesz się w ten...
Gdzieś na górę?
Chłopaki! Chłopaki! Nie mogę tego zdjąć!
Halo?
Halo?
Coś się rusza? Czy, czy to mimik, to mi... Maska na twarzy! Maska na twarzy!
O, o, chyba patrzy prosto na mnie.
Kto?
I jajks.
Kto? Gdzie ty jesteś?
Pierdalam stąd.
Gdzie ty jesteś? Na górze, na dole?
Da, nie wiem, tu. Cokolwiek tu jest.
O kurwa, on przeżył! Cóż, wielka szkoda, wielka szkoda. Bardzo niefortunnie, bardzo niefortunnie, wielka szkoda. Niech ktoś się odezwie, jak tu podchodzi, bo ja odlatuję. Ktoś tu jest? Archie, to ty?
Tak.
Kurwa, wchodź szybko, bo Bartosz chyba nie dał rady. Sprawdź go przy komputerze, ja pilnuję, czy nikt nam tu nie podejdzie. Chyba są dwie maski. Krecik nie żyje, to pewne, ale George podejrzanie się zachowywał. Idzie tutaj?
Bako miał dwie maski.
On może być maską. Ja, nie, ja, ja mu nie ufam, jakby co. Powiedz, czy się zbliża. Ja jestem gotowy zamknąć drzwi i nas stąd zabieramy.
No, <laughs> Zagryzł to pies.
Byłem ma... Nie powinien być maską.
Czy Bartosz był maską?
Nie. George pięknie...
Nie.
On pięknie uciekał przed tym.
Ja ograłem tych skurwysynów, w jakichś górach skakałem i ograłem dwie maski, które mnie goniły, a potem zjadł mnie pies.
Przedmioty zaczynają być sprzedawane. George krzyczy: uciekajcie, odlatujcie, jeśli żyjecie.
No i jebnęło.
Jebło.
Proszę bez dzwonów przed drzwiami. Melduję się, jestem w budynku. Centrala, wszystko w porządku, jakieś e, ciekawostki, informacje, jakiś żarcik może?
O. Mam kubeczek, zostawię go tu bliżej.
Dlaczego jest? Teraz jest chyba za...
Tu jest maska znowu. Spoko, eskortuję Archiego do rzeczy. Tam są jeszcze drzwi Archie. Eee, tutaj? I chyba w prawo było? Dobra, mam to. Eee, niefortunna sytuacja, bo prawie każdy przedmiot jest kurwa metalowy.
Eee, przyszedłem pomóc nosić rzeczy.
Chyba jak macie tam tyle itemów, no to tak. Się jakoś rozdzielcie, żeby... Kropka na wejściu, kropka na wejściu, nie. Jest kropka na czym jakaś. To może być Jester albo...
Padam z tego wiadra.
Jest, mogę pobiec do, mogę pobiec do Fire Exitu i jak Jester do mnie przyjdzie, to będzie...
Ja tu zostanę.
A, o.
Czy on nie żyje?
Właśnie. Możemy to sprawdzić.
Masz robaka przy całym wiecie, masz robaka, uciekaj, uciekaj!
Gigant, gigant, nie idę.
Jauć. Ej, on wstał!
Chyba mi się coś pojebało, jak nie, bo jakby... <laughs> No jest, jest Eclipse to.
Okej.
Mając krótkofalówkę w ręku, możecie kliknąć Z i wtedy się tak przybliża do, do twarzy. I możecie ruszać rączką.
O.
Nie wiem, czy to widać na, na mojej ręce, ale mogę tak ruszać śmiesznie rączką przed twarzą.
Nic, nic nie widać, ale jest. Pokaż krótkofalówkę.
Faktycznie.
Kurwa!
Ciekawe, czy mogę z innymi rzeczami. Z nie mogę.
Chcecie Eclipse'a, czy chcecie coś innego, jakąś inną paletę po prostu?
Jasne, Eclipse.
No, ja wygram. Ja nie przegrywam, ja jestem najlepszy.
Że my stracimy te wszystkie rzeczy, jak... Na dole nic nie ma.
Dzień dobry, Centralo, witam serdecznie, jestem na obiekcie, jak zdrowie?
Na dole nic nie ma, Rewi. Nie ma nic.
Przepraszam.
E, co? Kurwa, Jester jebany, smaciarz.
Mamy Jestera, powtarzam, mamy Jestera. Wszystko pod kontrolą, trzymam go na sobie, usiądę mu na twarzy. Wiesz co za czym?
Nie.
Gra, on gra, on gra.
Psy! Psy! George, żyjesz? Mam psy! Chodźcie tu, psy! I chodźcie tu. Chodźcie, pieski. Chodźcie, pieski.
Ja mam pytanie, czy jesteś kurwa głuchy?
Nie bij pytań, Rewi.
Teraz cicho, okej? Musimy odbić statek. Czemu mnie zrzuciłeś? Co tu się kurwa stało?
O.
Chłopaki.
Tak.
Chłopaki.
Tak.
Popchnął mnie.
Wy jesteście jacyś... Po pierwsze, Krecik, nie, że zużywałeś psa. Nie musisz o tym drzeć pizdy w środku statku, to po pierwsze. Po drugie, musisz drzeć pizdy, jak już wejdziesz na dach, bo psy nie mogą wejść na po, po drabince do ciebie, tylko wejdą do środka statku. A wiesz, co się stanie, jak będą w środku statku? Ktoś może zostać skrzywdzony, a jak nie zostanie skrzywdzony, to psy zostaną w środku statku i do niego nie wejdzie z powrotem już.
No bo pies mnie gonił już na żywo.
No dobrze, ale rzucił na ciebie i cię nie słyszał, i cię nie trafił, to już nie wie, gdzie jesteś.
No to jasne, czemu nie? Nigdy nie latałem plecakiem odrzutowym.
O!
Aż mi się gra przycięła, kiedy Archie się... Gdzie on jest? Kurwa, zniknął.
Guys wysadził Archiego.
Gdzie on jest? Ej, wrócił, oddali go!
Jak się z tego korzysta?
O, poleciał.
Tak to.
A...
On dalej gdzieś jest z nami w sercu.
On żyje.
Fuck.
A to zajmuje ekwipunek?
O, shish.
Suse włoski. To jest...
Kurwa, Jester szmaciarz.
Jest? No proszę.
Tak, Jester. Mogę wysadzić Jestera miną?
Może się nie odpali, jak wyjdziemy za wystarczająco szybko.
No. Zaczął grać, kurwa.
Jezu, poradzę sobie. Wiesz co? Powiem im o tym.
Ja im...
Powiem im o tym.
Co nie, co nie.
Chłopaki, jest Jester.
Halo?
Jester,
Jester siedzi,
Kurwa.
Jester jest.
Jester siedzi, gra i... Ciekawe, czy go usłyszę stąd.
Co, czekasz, aż cię złapię.
Dla kontekstu nie wiem, gdzie jest Archie, ale był tu przed chwilą, być może nie żyje.
No bo...
Ciekawe...
Nie, to...
Jester...
Totalnie o nas nie wie. Myślę, że się zresetował.
A John poszedł dalej, czy wrócił?
Pewnie oddać sprzęt. Tylko szkoda, bo on miał info.
Kurde, jestem ciekaw, czy Jester tu przybiegnie, czy...
Już trochę... A, pójdę sobie, czemu nie. Krecik, jedziesz ze mną?
Rewi... Słyszę jakieś dźwięki. Biegnie, biegnie, biegnie!
Ciekawe, czy Rewi żyje.
Oh man.
E, staj się.
Żyjesz?
Dobiegł. Lepszy pies niż e, gigant.
O Boże!
O, o. Zjadł go!
Na mapie, na mapie...
Że maski potrafią kucać, ale nie, nie, nie muszą kucać, po prostu przechodzą przez <laughs> ścianę z otworem.
Jedyne co usłyszałem to o nie i, i to był koniec. A potem koledzy przyszli, że jest Jester.
Jak wielu pajaców może być w jednej lokacji? Za chwilę wejdzie do niego czterech. Krecik, bo ja słyszałem potwory.
Przykro mi.
O, żyjesz.
No.
O, fuck!
To ciągle strzela.
To nie?
You good? Oj, zamierzam otworzyć te drzwi i spotkać mojego dobrego czarnego kolegę. Hej, nic tu nie ma.
Jak ja się bawię.
Ej, Krecik żyje.
Ej, słyszę go. Dwa psy, więc jakby nie, nie zostajemy tu.
Aha, otworzy im.
Skoro chcecie sobie urządzić pogawędkę.
Eee... No i co je prowokujesz? Teraz będzie im przykro.
O.
Na razie nie masz, masz czysto, zobaczę, co u chłopaków.
Mam, mam trzy itemy, mam trzy itemy, już to ja wracam.
Eee, Archie jest trollowany przez coś definitywnie. Archie nie dał rady.
E, widzę ciało na schodach, Rewi.
Jak to kurwa ciało?
Czy ty gadałeś z Jortem teraz?
Bartuś?
No.
Jeżeli zobaczysz maskę, to nie wiem, zrób trzysta sześćdziesiąt czy coś takiego bardzo szybko, żebym mógł cię wyteleportować od razu. To ty?
No. Ewentualnie jest szansa, że próbował szybciej znieść rzeczy i po prostu umarł skacząc.
O!
No.
Powiedziałem Rewiemu, zrzucam itemy, Rewi powiedział, przyjąłem, Krecik odbiera itemy. Wracam się, zrzucając itemy i widzę, jak kurwa maska wychodzi po prostu z <laughs> pomieszczenia, więc się cofnąłem i spadłem.
A czy ja ciebie co zabił?
Coś zabiło? A, a, e, no. <laughs>
<laughs> Okej, zrozumiałe.
Kurwa, kurwa, kurwa.
My praktycznie tyle co ostatnio.
No, tylko jesteśmy bogatsi o... Gdzie jest jetpack?
Mamy... No właśnie, zostawiliście jetpack na górze. <laughs> I tak musimy stąd polecieć.
Ale zarządowi możesz... Nie, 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 bez latarki są!
Te łoki są tutaj zamówione.
A, kurwa.
Hopie!
Chyba faktycznie. Przepraszam. Ale patrz na to, bo pisał na promocji sześć.
Haha, peace man, hehe, hehe,
Ladder, ladder do zrzucenia rzeczy.
Mamy sto osiemdziesiąt złotych do wydania.
hehe. On się posiusiał.
Wiecie, co kosztuje sto osiemdziesiąt złotych?
Coś, coś, coś się pojawiło w generalnej lokacji. Oh yeah, zawsze o tym marzyłem. Uuu,
Ej,
Kurwa.
uuu.
jedziemy na rent. Możecie się ustawić do zdjęcia. Ja będę robił snapa.
See ya. O. Halo?
Halo, halo, Rewi, Rewi, Ashi tu był wcześniej, ale nie wiem, czy żyje. Jestem za zamkniętymi drzwiami, nie mam jak wyjść z pokoju.
A to czekaj, ja wiem, gdzie jesteś, ja wiem, gdzie jest klucz. Zaczekaj tam.
Rewi jest Jester, jest Jester, Ashi mówi, że jest Jester. Rewi?
Ja wiem, gdzie jest wyjście ewakuacyjne.
Okej, nice, nice. Ja... Tepają mnie, nice. Tepa.
Co ze mną? Kurwa! Nie! Teleportujcie mnie! Teleportujcie mnie! No ile można?
Na głowie Rewi chyba. Nie żyje.
No. Ciężko Braken porwał, więc nic nie robiłem.
Ile itemów znalazłem?
Nie odwracam.
Szkoda, że nie wrócę.
Okej, byłem tu.
Nie!
Wiem, jak się zatrzyma.
Jako wy
Cześć.
Eee.
Zostawiłem itemy przy Fire Exicie.
Skoczył na mnie robak. E, dusił mnie przez kurwa trzy godziny chyba. Podduszał, zaduszał, przyduszał, udusił aż w końcu. E, I możesz być zaskoczony, ale to co zobaczyłem, to dwa młoty wpatrujące się w monitor nad guzikiem. Czemu nie kliknęli guzika?
No tu jest Cliff.
O nie, zrobił to samo co ja.
Jest Cliff na moją śmierć.
Well.
Nice, right. Ja wchodzę do środka, pytam się, dlaczego ej, ktoś odebrał itemy, a czy mówi, wszyscy się teleportowaliśmy do środka. <laughs>
<laughs> Plus ktoś po prostu wcisnął guzik i uznałem, ja chcę wejść do teleportera.
Kurwa, ile tych drzwi.
Braken, kurwa, chuj.
Halo? Kurwa, guys?
Kurwa, nienawidzę tej gry, ja pierdolę, jaki zawał, kurwa.
Guys, Braken tu jest.
Braken.
Idzie do was.
Kurwa.
Chodź. Jest shotgunowiec, by the way. Jest Braken. Proszę nie będzie. Uciekaj.
Oddziel, gdzie?
Jest?
Kurwa, jest tutaj.
No to ja mu nie ucieknę. Okej. Okej.
Jest ich dwóch teraz.
Kurwa, nie wsiadają z nami? Pytam się, halo, jest tutaj ktoś? I słyszę taki bardzo, bardzo donośny taki ho, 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 ho. I myślę sobie, co jest, kurwa, nic takiego nie wydaje dźwięku w tej grze. Się cofam do tyłu, kurwa, widzę Brakena. Myślę sobie, dobra, cofam się, widzę gracza, o, to pewnie Krecik. Chwila, on jest pomarańczowy, ja pomarańczowy chcę.
Moje serce, kurwa.
To tylko Ren. Aha, bo to było kurwa zeklipsowane, no właśnie, dlatego. Jak jest normalne, to nie ma jej przeciwników na rędzie, tylko się o czternastej respi mimika.
Kurwa.
A jak jest eklipso, to wchodzimy do środka, jest Braken, pająk i mimik na wejściu.
E, jesteśmy w drodze, pozdrawiam. Życzę miłego dnia i owocnej współpracy z nowo rekrutowaną firmą kurierską.
O, nice.
Teleportował.
Nie, ja będę pierwszy.
No, ja wygrałem.
Nie, nie, ja wygrałem.
Ciebie, koło ciebie są cztery.
Itemy czy kropki?
Jest nad koło was, koło ciebie Krecik.
Zaprowadzić, a nie tak odbiegłaś.
Tutaj.
A tu.
Na stole leży ten.
Jest przed wami.
Słyszę.
Czy on jest za ścianą?
Nie widzę go koło. Ale jak jest za pięter, to nie wiem, ale...
Zgubiłem. Zgubiłem się, gdzie jest wyjście.
Tak, zabił, zabił Archiego.
E, Krecik znalazł
Archie leży.
Ja
Archiego, ale Archiego...
Kurwa, nie wiem, jakie są procedury. Jebać to było.
Kurwa, sprężyna, jebany chuj.
Krecik, przytrzymaj sprężynę, Bart...
Pająk!
Krecik ma pająka. Wyteleportuj go.
A na Kreciku był... Na Kreciku Hellhead i Kraken nie miał żadnych.
Szefie. Boję się. Muszę wynieść te przedmioty stąd jakoś.
Musisz mieć nadzieję, że to sobie wejście, że będzie na kłotę, bo nie ma szans.
Słuchaj, nie mam wyboru.
O!
<laughs> O, Rewi.
No bo jakby...
Idziemy na marzec, bo to jest zaćmione, tam to jest zalane, tam to jest padane, a tam to jest zalane.
To jest divers. Też mam wrażenie, że jeden z graczy już nie żyje, ale to trochę dziwne. Dlaczego jeden z graczy już nie żyje?
To jest tura.
Hihi. Czy to jest kolejna wieża? To jest jakaś komedia chyba. Trzeba go porobić. Wszystko w porządku.
Pewnie zastanawiasz się, czemu jestem na statku. Y Mamy
To jest gracz.
Wiecie, że mamy ul na statku?
O.
y, moja się nie chwalę to zasługę.
Ja...
Trzeba jeszcze zabezpieczyć ul.
Ul. To odpalać?
I ładuj.
Powodzenia, żołnierzu.
Na razie jest spoko.
Pierwszy, pierwszy. To nie są wyścigi. Myślałem, że się nie uda. Okej, znalazłem oba wyjścia.
Okej.
Dobra, to ja?
I jak wrócę...
Oh man.
Jak wrócę, to znaczy, że jest zatopiony. To jest totalnie zatopiony. We are so fucked, bro.
Nie w głupi sposób, nie zostawiaj mnie tutaj.
Chyba tak. Wszystkie drzwi są teraz otwarte, bo wyłączyli aparat.
Chyba nie. To jest mina, to ja wiem. Ten. Bo musimy się pośpieszyć, bo kończy mi się latarka. O M G lootbag.
Tak? On tu idzie. No chce to, co masz.
Przecież oddałem mu to!
Czy musimy przejść tym korytarzem, co on tam był?
Tak. Cóż, wkurwił się.
No właśnie, silnik i spierdalamy.
Ale... Kurwa! Nie!
Ladet nawet nic nie robi, ja i robi w środku labiryntu Minotaura wychodzący dwoma fire exitami.
Kurwa!
Bierz go, bierz go. Okej.
Wracają po ciebie.
Okay. Podniosłem mul i wiesz o czym zapomniałem, że potrzebuję sprintu, żeby uciec.
No dlatego zastanawiałem się, dlaczego kiedy biegłeś tu całą drogę ten, ale nie powiedziałem tego wprost. Myślałem, że się domyślisz. Uła! Było tam coś jeszcze?
Nie, nie. Ja pierdolę, kurwa, ten dźwięk.
Sprawdźmy, czy ktoś przyszedł.
Chłopie, za tobą stoję. Jest pies chyba.
Mam silnik, ale to no został, został.
Albo dzik. Zostawię ci to pod drzwiami, pod drzewem, idę po kreta.
Mhm. Jest gigant gdzieś. No, dzik, dzik.
Kurwa, zobaczył mnie!
Jauć!
Jauć! To było łatwe.
Wow!